Tej nocy anioł przyszedł do Józefa.
Witajcie! W styczniu odbył się w naszej szkole koncert noworoczny. Do sali gimnastycznej przybyli zaproszeni goście z wiceburmistrzem Karolem Nowakiem na czele. Odwiedzili nas także rodzice i mieszkańcy okolicznych miejscowości. Koncert rozpoczął się od krótkiego powitania zebranych przez panią dyrektor Sławomirę Czarniecką. W czasie koncertu zaprezentowali się uczniowie naszej szkoły ze wszystkich grup wiekowych. Od maluchów z zerówki aż po klasy ósme. Mieliśmy okazję obejrzeć układy taneczne grup i solistów oraz wysłuchać wielu piosenek. Koncert był miłym i kolorowym podsumowaniem okresu świątecznego w naszej szkole.
Ciężko ojczyznę wspominać w pustyni. Mieliśmy jakoś zapewniony byt.
Choć czasem patrol mijał drzwi świątyni, zawsze się modlić mógł pobożny Żyd.
Lecz może trzeba szlakiem iść wygnania, tak jak przodkowie nasi kiedyś szli.
Może nie tu jest ziemia obiecana, może gdzie indziej będzie rósł nasz.